Radio Września.
Przed mikrofonem Tomasz Małecki, moim gościem jest Tomasz Szymkowiak, biegacz, lekkoatleta, mistrz Polski, no właśnie, wielokrotny mistrz Polski. Ile tych mistrzostw już, Tomaszu?
10.
10 mistrzostw Polski. W niedzielę biegałeś kros ostrzeszowski. Jak to wyglądało? Jaki czas? Jakie miejsce?
Trasa była na krosie ostrzeszowskim bardzo wymagająca, co prawda bieg jest ulicami. Myślałem, że kros ostrzeszowski to będziemy biegać po lesie, bieg jest cały czas po asfalcie, natomiast płaskiego dystansu tam praktycznie nie było przez 21 km albo podbiegi, albo zbiegi. Ja tam pojechałem ze względu na zobowiązania, które miałem względem firm, które mnie wspierają i liczyłem na to, że nie trzeba będzie biec szybko, natomiast przyjechali Ukraińcy, no i przez 17 km Ukrainiec bardzo mocno chciał mnie zgubić. Na 18 kilometrze zaatakowałem, udało się dobiec do mety jako pierwszy. Czas godzina 10:40, ale no tutaj chodziło mi głównie o to, żeby zwyciężyć. Tak podobnie jak w Toruniu, a nie o to, żeby wykręcić jakiś super czas, ponieważ tam czasu dobrego nie da się zrobić.
Właśnie wróćmy do tego Torunia, o którym wspomniałeś. Tam był czas godzina 8:54. Zawody kilka tygodni temu. Co to za zawody? No i też sukces.
Były to Mistrzostwa Świata Mastersów. 2 lata temu odbywały się te zawody w Daegu. Miałem jeszcze wtedy 34 lata, więc nie mogłem startować w Mastersach. Można od 35 roku życia. Akurat tak się udało idealnie, że w tym roku są w Toruniu. Za 2 lata są w Toronto w Kanadzie, więc prawdopodobnie też nie pojadę bronić tytułu. No zobaczymy, może się coś zmieni. No i jeżeli chodzi o ten półmaraton, zapisany byłem na półmaraton oraz na 10 km, był odstęp tylko 3 dni. Z dyszki zrezygnowałem, pobiegłem w półmaratonie, w sumie można powiedzieć, że był to mój debiut w półmaratonie.
Zrezygnowałeś z dyszki i opłacało się zrezygnować.
Zrezygnowałem z dyszki też ze względu na problem z mięśniem dwugłowym. 2 tygodnie 1 marca nie trenowałem praktycznie wcale, ze względu na to, że go naciągnąłem. Wiedziałem, że nie będę przygotowany na 2 dystanse, nawet te 3 dni. Chciałem dłużej po prostu potrenować, żeby chociaż wrócić do tej dyspozycji przed kontuzją. 2 tygodnie treningu. Udało się na jakiś tam poziom wskoczyć.
Ilu zawodników w Toruniu biegło?
W Toruniu półmaraton był najliczniejszą konkurencją, biegło około 600 zawodników, łącznie z kobietami, ale kobiet tam nie było tak dużo, więc no ciężko było naprawdę stwierdzić po liście, kto będzie mocny, kto nie.
Wiedziałem, że to się okaże dopiero na biegu. Pierwszy kilometr był bardzo spokojny, przebiegliśmy go w 3:25, biegła cała grupa 600 osób praktycznie. Na drugim postanowiłem nieco zerwać, żeby sprawdzić, ilu biegaczy będzie zainteresowanych walką o czołowe lokaty. Została nas trójka. Na czwartym kilometrze <clears throat> zaproponowałem im, żebyśmy się pozmieniali, ponieważ 10,5 kilometra biegliśmy w jedną stronę, było pod wiatr, 10,5 z powrotem. Wszyscy stwierdzili obydwoje, że oni sobie pobiegną za mną.
A to byli Polacy, czy
Nie, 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 to był Hiszpan i Portugalczyk. I w takim razie postanowiłem, że znowu urwę i pod ten wiatr, jeżeli i tak się męczę samemu, to już postaram się do końca biegu biec samemu. No i tak też się udało zrobić.
samotne zwycięstwo Tomasza Szymkowiaka w Grodzie Kopernika? Tak jak powiedziałeś, to twój debiut w półmaratonie. Dotychczas byłeś znany z oczywiście 3000 metrów z przeszkodami, później 10 kilometrów, przedłużasz ten dystans. Czy doczekamy się Tomasza Szymkowiaka na maratonie?
Odkąd można powiedzieć, że przestałem biegać w kadrze Polski i ze względu na kontuzję pożegnałem się, można powiedzieć, z przeszkodami. Powiedziałem sobie, że wystartuję półmaraton i maraton, ale żeby do tego się przygotować na wysokim poziomie, potrzebne jest po prostu dużo czasu, dużo zgrupowań, na które ja teraz tak do końca nie mogę sobie pozwolić, ze względu na to, że zajmuję się też wieloma innymi rzeczami. Odwlekałem ten start w półmaratonie i w maratonie, ponieważ powiedziałem sobie, że jak maraton to 2:10, jak półmaraton to godzina 2 albo godzina 1, a że ze względu na to, że nie było czasu, no to nie startowałem w tym półmaratonie. W końcu przyszedł taki moment, że powiedziałem, no startuję, nieważne na ile jestem, wiedziałem, że nie jestem gotowy na to, żeby pobiec godzinę 2 czy godzinę 3, ale no założyłem sobie jakiś cel, Mistrzostwo Świata Mastersów i ten cel udało się osiągnąć, a teraz no będziemy urywać z tego wyniku na pewno. Ile się uda urwać, zobaczymy. Myślę, że stać mnie cały czas na bardzo dobre bieganie. Myślę, że nawet w półmaratonie jestem w stanie przebiec ten dystans po około 3 minuty na kilometr, czyli to wychodzi godzina 3, mimo tego, że już mam 30 w tym roku 6 lat, ale no, czy będzie zdrowie i czy będzie czas na to, żeby osiągnąć, tak szybko biegać na treningu i aby po tym treningu się regenerować, odpoczywać, no to się okaże.
Miejmy nadzieję, że będzie ta godzina, godzina 2, godzina 1, może nawet i 2:10 w maratonie. Porozmawiamy na koniec ogólnie o bieganiu. Wiosna się zbliża, w zasadzie już przyszła do nas. Wielu biegaczy wyszło na ulicę, na bieżnię. To jest takie, co byś poradził, takie najważniejsze rady dla początkujących biegaczy, a także dla tych, powiedzmy już trochę bardziej zaawansowanych, którzy po tym zimowym śnie wybiegają na ulicę.
No przede wszystkim zaopatrzyć się w porządne buty do biegania <clears throat> z dobrą amortyzacją. Jeżeli ktoś nie może sobie pozwolić na takie buty, to aby jak najwięcej treningów biegał gdzieś tam po miękkim terenie, albo u nas na stadionie, albo w lesie, aby nie biegał ulicami, gdy nie ma naprawdę porządnych butów z dobrą amortyzacją. Wiadomo, że początki są ciężkie, więc najlepiej rozpoczynać od marszobiegów. Często jest tak, że <clears throat> biegacze przychodzą pierwszy raz i widzą, jak na stadionie ludzie biegają, jest im wstyd się zatrzymać albo przejść do marszu, a ci ludzie najczęściej trenują od kilku miesięcy, a może kilku lat regularnie, więc nie ma co oglądać się na innych, każdy musi dostosować możliwości, tempo do swoich możliwości i tak jak powiedziałem, buty, odżywianie, jeżeli jest szansa, jak najwięcej na odpoczynek, czasami udać się na basen, do fizjoterapeuty, jeżeli jest taka możliwość, ponieważ na początku, gdy się rozpoczyna tą swoją przygodę z bieganiem, często jest tak, że zaczyna coś boleć, a to kolano, a to stopa, a to biodro, kręgosłup, więc wtedy no trzeba od razu reagować, żeby no nie złapać jakiejś poważnej kontuzji.
Dziękuję Tobie bardzo. Moim gościem był Tomasz Szymkowiak, dziesięciokrotny mistrz Polski, mistrz świata Masters w półmaratonie i ten mistrz świata zachęcał nas do wyjścia, do biegania, także widzimy się na ulicy, widzimy się na bieżni, no i widzimy się na biegu kosynierów już za kilka tygodni. Przynajmniej będziesz biegł, czy będziesz kibicował?
Bardzo możliwe, że pobiegnę. W ten sam dzień są Mistrzostwa Polski na 10 km w Radomiu i tak już od 4 czy 5 lat się niestety przytrafia, ale bardzo możliwe, że zostanę tutaj we wrześniu i wystartuję w biegu Kosyniera.
Czekamy do biegu kosynierów. Przypomnę jeszcze raz, moim gościem Tomasz Szymkowiak, już nie tylko mistrz Polski, ale również mistrz świata. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Radio Września.